Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej dobrej bitwie. Dzisiaj bitwa z cyklu. Chciałbym pokazać ten czołg na kanale, aczkolwiek nie oczekujcie bardzo wybitnej bitwy. Jest to Type 64, który dostałem dość dawno temu w prezencie, za co oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. I dość długo próbowałem wbić na tym czołgu masterkę i po prostu mi nie szło. Nie wiem dlaczego, bo maszyna jest bardzo ciekawa i bardzo fajna. W tej bitwie zaspoileruję, że się udało, ale i warunki są idealne, ponieważ mapa jest perfekcyjna dla tego typu maszyny. Losowanie jest na topie, na szóstki, co naprawdę no, mi się zdarza bardzo rzadko, jeśli chodzi o tego typa. Głównie rzucam je na ósemki, często na dziewiątki. Mam dosyć dużego pecha. I mówiąc szczerze, na tych dziewiątkach no, maszyna nie sprawuje się zbyt dobrze. Co prawda, ponieważ jest to light i ma bardzo dobrą mobilność, świetne camo, to próbowałem nim robić jakby expa poprzez spotowanie. No niestety, jeśli trafiła już się mapa dobra do spota, to bardzo często po 3-4 lighty na stronę. No i to też jakby troszkę przekreśla jego szanse w kwestii spotowania. Natomiast tutaj oczywiście wszystko się układa świetnie, bo i tryb dobry, i mapa doskonała, i drużyna przeciwna niezbyt dobra, także to jakby mówię, nie jest ani pokaz skilla, ani pokaz możliwości tego czołgu, bo bitwy, które wykręcają gracze, co niektórzy, jest po prostu niesamowity. Tutaj będzie dosyć przeciętnie jak to tą maszynę. Natomiast bardziej w kwestii właśnie wreszcie pokazania tej masterki, wreszcie udokumentowania, że kolejna jest wbita do kolekcji, a tych już jest całkiem sporo, ponad 260. Także lecę dalej z koksem. Na Typie nie miałem. Maszyna, myślę, głównie na twierdzę, gdzie losuję na te szóstki, no to naprawdę można bardzo przyjemnie pograć. Ja co prawda nie gram twierdz, ale na pewno tak musi być. Na randomy dosyć wymagająca, mówiąc szczerze, nawet na te ósemki. Wadą jest przede wszystkim bardzo mało amunicji, bardzo ta amunicja często się kończy. Mała penetracja to jest 128 i na APCR-ach 177, tutaj jest znacznie lepiej. No ale jeśli rzuci na dziewiątki, to nawet te APCR-y często, często nie pomagają. Jak wiecie, nie wożę ich bardzo dużo. A te 128 oczywiście na szóstki jest spoko, ale już wyżej są problemy. No i oczywiście zależy od tego, jaką rzuci mapę. Jeśli jakiś tunel tunel na dziewiątki, no to mięsko armatnie i tyle.
Ale generalnie maszyna bardzo przyjemna. Taki mini Hellcat. Mini Hellcat, który może pospotować, może pojeździć, może trochę postrzelać. Zarabia jak to szóstka, bez szału, ale zawsze zarabia. Można sobie oczywiście szkolić załogę. Także na randomy, mówiąc szczerze, nie jest to najlepsza maszyna, bo naprawdę losowania na szóstki nie są częste. Na dziewiątkach czujemy się nieco, <laughs> nieco zagubieni. Szczególnie gdy tam jakiś E75 wyjedzie, czy 110, 110, nie, nie 110, 110 to ósemka. Co innego mam na myśli, ale nieważne. To generalnie, jeśli wyjadą tam jakieś heaviki w tunele, nie mamy zbytnio możliwości manewru, no to jest ciężko. Zobaczcie, amunicji bardzo mało, reload bardzo szybki, także można się oczywiście wypstrykać. 7-1, także mówię, bitewka nieporywająca, raczej wykorzystywanie swoich szans, wykorzystywanie pasywnej gry przeciwników. No i sobie troszkę tam postrzelałem po bitwie, zobaczymy ile, 9-2. Hapsów oczywiście mało, no bo to light szóstego tieru, także ciężko się spodziewać czegoś innego. Ciężko nim się wdawać w pojedynki bezpośrednie, no bo mówiąc szczerze, no bo z kim? <laughs> No bo z kim? Można oczywiście spróbować na przykład objechać tygrysa i go tam detrakować, ale to trzeba mieć okazję. A tak, no raczej pół dystans, dystans, spot, strzelanie. Nawet rezygnuję ze strzelania w tego OIK-a, bo nie mam po prostu żadnej szansy. APCR-y przełączone, co by wchodziło. Jest bok Churchilla 7. Powrót do APK-ów. Zobaczymy, czy z APK-ów będzie wchodziło. No nie. No nie bardzo. 10-4. Klepiemy sobie ten OIK, oczywiście groźny. Nie chciałbym, żeby mnie zdjął na hita. One-shoty od wszelkiego rodzaju trolli są dosyć częste. Także podejrzewam, że wielu z Was miało o niebo lepszy bit na tym Type 64. Natomiast ponieważ no nie mogłem długo wbić masterki, to bardzo się cieszę, że tutaj się uda. A na pewno kiedyś wpadnie jakaś zacna bitwa, która będzie godna lepszego pokazania na kanale. Na razie jest taka, jaka jest. 11, 5 pocisków zostało jedynie 15. Trzeba bardzo rozważnie ich używać, bo jest z tym bardzo, bardzo krucho. A strzelać się chce. T-150 wyjechał, celowanie w tyłeczek. Weszło, został mu 1 HP. I weszło, dobity, trzeci frag. 12 do 5, powolutku kończymy bitwę. Także jak to mawia Dedu, bitwa z cyklu z kronikarskiego <laughs> obowiązku. Także troszkę kradnę nazwę, ale mam nadzieję, że Dedu mi wybaczy, no bo ciężko coś w tej bitwie mówić innego, aniżeli jedynie właśnie ku pamięci, aby była na kanale, aby była zarejestrowana ta masterka.
PZ4 3x4 na 7 HP, także tutaj już na pewno za dużo zrobić się nie da. Oczekujemy na screeny końcowe. 15-6, obejrzyjmy sobie wreszcie te screeny. Mamy tutaj wymarzoną odznakę mistrzowską, dosyć cienką i wsparcie. Expa 1287, także naprawdę bez szału. 1457 obrażeń, również absolutnie bez szału. Spota również bez szału, 2000, 2 km przejechane, zarobek bez konta premium 17 tysięcy. Także absolutnie bitwa nieporywająca, w pełni rozumiem, jeśli <laughs> wam się niespecjalnie podoba, ale jest. Czekamy na kolejne masterki. Oby kiedyś wpadło na koluszence, chciałbym to pokazać na kanale. Pewnie mi nie wierzycie, ale tak właśnie jest. Kto ma masterkę na koluszence, niech mi pisze w komentarzu i podaje linki, bo wierzyć mi się nie chce, że ktoś ma masterkę na koluszence, ale nie o tym. Dobra, trzymajcie się, cześć.